Dzisiejsze słowo jest napełnione radością. Dlaczego? Ponieważ między nami i Bogiem trwa pokój. W Ewangelii Świętego Jana czytamy, że Jezus napełnia swoich uczniów pokojem. On się różni tym, że jest trwały. Myślę, że nieprzypadkowo Jezus wybiera siedemdziesięciu dwóch uczniów, ponieważ mógł sobie zdawać sprawę, że nie będzie, nie będzie miał czasu przejść przez każde miasto i każdą wioskę. Dlatego wysyła ich ze specjalnym zadaniem, żeby szli i głosili pokój ludowi. Symbol owcy jest taki, że owca jest całkowicie uzależniona od swojego pasterza. Myślę, że uczniowie też mają być w jakiś to sposób uzależnieni od Jezusa, żeby głosili przede wszystkim to, co Jezus im mówi, a nie to, że jakąś swoją naukę. Powołanie tych uczniów jest dosyć trudne, ponieważ posłani oni jak, jako owce między wilkami. Prorocy wcześniej w Starym Testamencie musieli dosyć dużo mówić do swoich, swojego narodu, aby ich nawracać. I myślę, że nie przypadkiem Jezus mówi, aby oni mieli wyrzucić proch ze swoich butów, jeżeli ich nie posłuchają, ponieważ mogłoby to wstrząsnąć tymi osobami, do których mówią, żeby oni w przyszłości nawrócili się i mógł, i mógł przebywać między nimi a Bogiem pokój.